Dni tygodnia, naprawdę, co będzie następne? Alfabet? Otóż zaskoczę Cię, że dni tygodnia mogą być nie tylko ciekawe, ale jestem pewien, mogę się założyć z każdym początkującym i z większością osób na poziomie średnio zaawansowanym, że uda mi się Ciebie jedną rzeczą przynajmniej zaskoczyć w tym materiale. Wiem, że zwłaszcza osoby początkujące, ale też takie, które już całkiem sporo potrafią, mają problemy z dniami tygodnia w języku angielskim. A to coś niepoprawnie wypowiedzą, a to jest im ciężko zapamiętać, czy też odróżnić wtorek od czwartku, bo te dwa dni są zwłaszcza problematyczne, są do siebie w pewien sposób podobne, ale o tym już za chwilę. Dlatego postaram się dziś pokazać nie tylko, jak poprawnie wymawiać te dni tygodnia, ale też jak je z łatwością zapamiętać, żeby już nigdy Twój rozmówca nie miał wątpliwości, czy chodzi Ci o taki dzień, czy o taki i przede wszystkim, żeby Tobie było łatwiej posługiwać się tymi dniami tygodnia w codziennych rozmowach. Zacznijmy od poniedziałku. No właśnie, czy poniedziałek naprawdę jest pierwszym dniem tygodnia? Pewnie to zależy od kręgu kulturowego, ale przyjmijmy, że Monday jest właśnie pierwszym dniem tygodnia. I zauważ, jak ja to wypowiedziałem. Monday. Dlaczego mówimy Monday, jak tak naprawdę tutaj jest napisane mo? Mo. Jakby Monday. Czy nie powinno się mówić Monday? Być może w jakichś częściach świata w taki sposób mówią, ale jeżeli chcesz być dokładny, to Brytyjczyk, ale też Amerykanin powie raczej Monday. Tutaj taka ciekawostka, jeżeli poszukasz etymologii nazwy tego słowa, bierze się ono od Moon Day, czyli dzień księżyca. I prawdopodobnie w staroangielskim brzmiałoby to bardziej jak Monday, choć my obecnie mówimy Monday i po prostu warto to zapamiętać. I tutaj już warto zapamiętać kolejną zasadę, o której mówię wiele razy. Jeżeli poznasz jakieś nowe słowo, które wydaje Ci się, że ono wymawiane jest w jakiś sposób, sprawdź je mimo wszystko, choćby w Google Translate, bo wymowa zazwyczaj nas zaskoczy. Zazwyczaj to brzmi inaczej, niż nam się wydaje. Tutaj taka mnemotechnika, jeżeli chcesz zapamiętać łatwo wypowiadanie tego słowa, to co można zrobić w Monday? Można dostać na przykład mandat, bo jesteśmy tacy rozespani po niedzieli, trzeba jechać do pracy, możemy być nieskoncentrowani, więc w Monday można dostać mandat. Lecimy do kolejnego dnia, czyli do wtorku, czyli Tuesday. Mniej więcej tak to wypowiemy. Tuesday, jeżeli nie wiesz, nie masz pewności, czy dobrze słyszysz, czy dobrze to powtarzasz, wrzuć sobie to po prostu w Google Translate i sprawdź wymowę Tuesday. Tak jakby to było ciu, jakby ptaki ćwierkały, Tuesday. I ten wtorek często jest mylony z czwartkiem, ale do czwartku zaraz przejdziemy. Tutaj można sobie zrobić taką prostą mnemotechnikę, żeby skojarzyć słowo Tuesday. Po pierwsze, jeżeli mówimy o dniach tygodnia, że robimy coś w czwartek, piątek, sobotę, mówimy w języku angielskim on. So on Monday, on Tuesday. Więc można sobie zrobić takie skojarzenie, że we wtorek robię tuning samochodu. On Tuesday, I will tune my car. On Tuesday, we wtorek, I will tune my car. I być może to tune, tuning, tuningowanie, jakkolwiek to wymawiasz, skojarzyć się właśnie z Tuesday. Lecimy dalej do środy. I ze środą też jest mały kłopot, ponieważ pisze się tę środę w taki sposób. Wednesday. Wedne. Weźmy już to, spróbujmy wypowiedzieć tak w stylu angielskim. Wednesday. Wednesday? Tak byśmy to wypowiadali? Otóż nie, bo to D jest nieme i też jakby to E też jest nieme. Wymawiamy to jako Wednesday. Wednesday. Dwie sylaby. Wednesday, not Wednesday. Nothing like that. Mi środa zawsze kojarzyła się z angielskim słowem wedding. Wednesday and wedding, czyli wesele. Wesele raczej nie robi się w środy, ale jako skojarzenie może działać. Takie dziwne, szalone wesele on Wednesday, wedding on Wednesday. What do you think of it? Przejdźmy zatem do czwartku. Tutaj w tym czwartku mamy ten dziwny zlepek TH, który czasem płata nam figle. To jest coś, co nie występuje w języku polskim, nawet w wymowie polskiej, ten dźwięk. A ten dźwięk to coś pomiędzy ty, ch, s, w. Ciężko to sklasyfikować, dlatego spróbuj powtórzyć. Thursday, Thursday. You see? Check my tongue. Thursday. Thursday, który myli się z wtorkiem. Tuesday, Thursday and Tuesday. Wiem, że osobom początkującym to może się mylić, dlatego wrzuć sobie to koniecznie, choćby w Google Translate i zobacz wymowę. Jeżeli nie widzisz, co ja tutaj napisałem, to spokojnie, albo powyżej, albo poniżej tego materiału znajdziesz opis. Po prostu rozwij ten opis i tam będzie to wszystko napisane ładnie, drukowaną czcionką. Będzie sobie to można przepisać, wydrukować i zrobić cokolwiek zechcesz. Taka ciekawostka, że Thursday wziął się prawdopodobnie od imienia nordyckiego boga Thor, czyli dzień Thora. Thursday. Ale żeby zapamiętać z łatwością to słowo, możesz skojarzyć sobie kolejne angielskie słowo, czyli słowo thirsty. Thirsty to jest spragniony, ktoś, komu chce się pić. So on Thursday I'm thirsty. It's quite complicated. It's not easy to pronounce, but you can try. Once again, on Thursday I'm thirsty. Czyli w czwartek jestem spragniony. Być może zapamiętasz to. Oczywiście jestem spragniony po wedding on Wednesday, right? No i po tych wszystkich wojażach przychodzi czas na Friday, czyli nasz ulubiony dzień tygodnia. Friday można sobie skojarzyć z czymś wolnym. Free, wolność. Choć nie działa to w taki sposób tak naprawdę w języku angielskim, to będzie tylko skojarzenie. Friday, zapisywane jako free day, jest podobno najbardziej ulubionym dniem Polaków, czyli właśnie piątkiem. I tutaj nie ma chyba jakichś trudności z wymową tego i z zapamiętaniem Friday. That's it, Friday. Przychodzi czas na sobotę i niedzielę. Te dwa słowa mi się myliły. Nie mogłem nigdy zapamiętać, co jest sobotą, a co jest niedzielą. Nie wiem czemu, ale teraz mam na to sposób i być może osoby początkujące nie będą miały tego samego problemu, który ja miałem na początku nauki. Ale zanim o tym opowiem, to jeżeli Ci się podoba ten materiał do teraz, to koniecznie daj mi o tym znać. Możesz pozostawić po sobie jakąś łapkę w górę, ewentualnie udostępnić, dodać serducho. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. A jeżeli moje rozwiązania Ci się podobają i chcesz zostać ze mną nieco dłużej, to koniecznie przetestuj na przykład Enlinado 500 zwrotów. Prawdopodobnie najlepsze rozwiązanie dla osób, które chciałyby się nauczyć angielskiego na wczoraj.
Czyli do szybkiej komunikacji, do podstawowej komunikacji, do przekazania informacji, odebrania informacji. To jest najprostsza metoda, jeżeli chodzi o naukę w oparciu o zwroty. Ok, teraz czas na sobotę i niedzielę. Sobota, Saturday, powie Brytyjczyk, bardziej jako Saturday, bez tego R w środku. Amerykanin nieco to podkreśli, Saturday, Saturday. Może się to kojarzyć z Saturnem, nie ma tutaj żadnego N, ale właśnie ta nazwa tego dnia, soboty, pochodzi od Saturna. Gdzieś tam to zostało pozmieniane i taka wersja ostateczna Saturday, czy być może ktoś jeszcze z północy powie Saturday i najróżniejsze konfiguracje tego słowa. Amerykanin bardziej Saturday. A co do skojarzenia? No właśnie, może ty masz jakieś ciekawe skojarzenie do soboty, ponieważ ja soboty nauczyłem się po niedzieli. Najpierw nauczyłem się niedzieli. Niedziela to Sunday, czyli mamy wszystko wolne. Wychodzimy sobie na łąkę, oczywiście jeżeli jest do tego odpowiednia pogoda. Możemy się opalać, bo jest sun. Sunday and sun is shining, so we can rest. We can feel the freedom. Nie musisz nic robić. I właśnie Sunday to jest niedziela. Dzień, w którym się po prostu odpoczywa. Skoro wiedziałem już, że Sunday to jest niedziela, no to Saturday też nie może być niedzielą, więc musi być sobotą. I automatycznie mi się to poukładało. I teraz na sam koniec kilka takich ciekawostek i ważnych rzeczy. Po pierwsze, jeżeli mówimy, że robimy coś w jakimś dniu tygodnia, czyli w poniedziałek, środę, czwartek, to jak już wspominałem na początku, mówimy on. On Monday, w poniedziałek. On Wednesday, w środę. Po drugie, zauważ, że wszystkie te dni tygodnia zaczynają się wielką literą. I to nie jest przypadek, to jest zasada. W języku angielskim wszystkie dni tygodnia, jeżeli chcemy być w 100% poprawni, zapisujemy wielką literą. Czasem możesz się spotkać też ze skrótami tych słów, ale one są dość intuicyjne. Na przykład Monday to będzie MON, Tuesday to będzie TUE, czasem TUES i kropeczka na końcu. Podobnie w języku polskim pon, wyty, siry i tak dalej. Jeżeli nadal masz wrażenie, że któryś z tych dni nie pamiętasz, nie możesz automatycznie przywołać na przykład, jak jest środa po angielsku, w środę będę coś robić. Zrób sobie proste ćwiczenie. Zadaj sobie takie pytanie odnośnie każdego dnia tygodnia i odpowiedz na nie. What do you do on? Na przykład Friday nights. Co robisz w piątkowe wieczory, w piątkowe noce? What do you do on Friday nights? Bo wiemy już, że w Tuesday będziesz tune your car. But what do you do on Thursday? Na przykład. I odpowiedz sobie na to pytanie, postaraj się samodzielnie dostosować jakieś proste skojarzenie i gwarantuję Ci, że po kilku takich wykonanych przykładach później automatycznie będzie się dało przywołać każdy dzień tygodnia. W tym materiale to tyle. Daj znać, jeżeli Ci się podobało i koniecznie zostań ze mną nieco dłużej. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć!